Drugi samochód, który pozyskaliśmy w tym roku, samochód marki Volvo. To co najważniejsze, samochód pozyskany dzięki determinacji, dzięki tak naprawdę dużej mobilizacji mieszkańców gminy Kosakowo. Przypomnę, że w drugiej turze wyborów prezydenckich gmina Kosakowo uzyskała najlepszą frekwencję w granicach dawnego województwa gdańskiego. Dzięki temu z pieniędzy rządowych otrzymaliśmy kwotę osiemset tysięcy złotych na zakup drugiego samochodu Straży Pożarnej. Efektywność i tak naprawdę poprawa bezpieczeństwa i w gminie, i naszej Ochotniczej Straży Pożarnej na pewno mocno wzrośnie.
I mamy nadzieję, że w przeciągu, w przeciągu tygodnia już zastąpi, zastąpi nam tego wysłużonego stara i, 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 i będziemy działać w pełni dwoma samochodami e, ratowniczo-gaśniczymi e, tutaj na terenie naszej gminy.
Wczoraj dotarł do nas kolejny samochód ratowniczo-gaśniczy do Ochotniczej Straży Pożarnej w Kosakowie. Oprócz tych podstawowych parametrów gaśniczych ma dodatkowe funkcje. Jest przystosowany do działań w trudnym terenie. Ma specjalne zawieszenie, specjalne ogumienie. Pozwala to właśnie do podejmowania działań, na przykład palące się torfowiska, łąki. Takim samochodem dużo łatwiej dotrzemy do tego terenu. Dodatkowo będzie on wyposażony w specjalistyczny właśnie sprzęt ratownictwa technicznego. Ciężkie podnośniki, zapory przeciwrozlewowe, także sprzęt ratownictwa drogowego.
Dla nas to przede wszystkim jest możliwość szkolenia już przy obecności najlepszego sprzętu i dzięki temu za kilka lat, tak jak tutaj na przykład dowódca Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, będzie już mógł na tych samochodach pracować, ratować życie, zdrowie ludzi w naszej gminie.